Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na obiecaną moją rackową trasę shoppingową we Wrocławiu. Jak mówiłam w inspiracjach kwietnia, chciałabym przetestować portal shop trotter kropka com. To jest nasz polski portal, który mi się bardzo podoba, bo to jest portal, na którym znajdujemy sobie sklepy w danym mieście i on tworzy nam trasę od sklepu do sklepu, oblicza długość, ile będziemy chodzić. E, tutaj pokazuje dokładnie nam wskazówki, którędy, gdzie mamy iść. No i ponieważ ja bym chciała zaufać temu portalowi, bo uważam, że to jest naprawdę mega fajne, mega fajna sprawa, zwłaszcza dla osób, które lubią zakupy, które lubią zakupy w różnych dużych miastach i chciałabym temu portalowi zaufać w innych miastach, typu na przykład Berlin, gdzieś za granicą, albo chociażby Warszawa. No i muszę zobaczyć, czy on we Wrocławiu da radę, we Wrocławiu, w terenie, który ja po prostu znam. Także ja stworzyłam tutaj na Shoptrotterze trasę Radzki i ta trasa ma osiem punktów, to jest osiem takich miejscówek, do których ja zaglądam bardzo często, które ja lubię, które są oryginalne, które również nie są tak do końca masowe, to nie będzie typowa Zara i Mango, to będą mniejsze sklepy, to będą sklepy, które również promują polską modę, także tutaj myślę, że znajdziecie dla siebie coś ciekawego. No i powiem Wam, że będziemy chodzić teraz od sklepu do sklepu i z tych ośmiu miejsc do czterech wejdziemy do środka i pokażę Wam, co tam jest dokładnie. Także ja tutaj tą trasę sobie stworzyłam w oparciu o częściowo nazwy tych sklepów, a częściowo wyszukiwałam po prostu w kategoriach, czy na przykład odzież damska, czy akcesoria, także tutaj można szukać różnymi sposobami. Również można szukać po, po tym, z jakiej półki cenowej to jest sklep, dlatego że to jest Shoptrotter ma takie fajne oznaczenie, to są dolary, jeden dolar to są sklepy, w których możemy kupić coś taniej, dwa dolary to jest średnia półka, a trzy dolary to są na ogół marki luksusowe. Także tutaj sposobów wyszukiwania jest mnóstwo. Ja moją trasę mam, powiem Wam, tak jak powiedziałam już wcześniej, ona ma osiem punktów, to jest długość sześć kilometrów, sześćset czternaście metrów, także będziemy prawie siedem kilometrów zaraz chodzić i Shoptrotter obliczył mi, że na nogach przejdę tą trasę w godzinę dwadzieścia cztery minuty. Oczywiście w Shoptrotterze nie wiadomo, ile czasu spędzimy w sklepach, no on nam tego nie policzy, ale liczy dokładnie, ile nam samo przejście zajmie, także jeżeli jeszcze doliczymy parę godzin w sklepach, no to tak naprawdę spędzimy cały zakupowy dzień. No i powiem Wam, że ja wybrałam takie sklepy, tak jak powiedziałam, które ja lubię, ale również takie, do których możemy wejść z ulicy, dlatego że ja nie przepadam nad takimi zakupami, że wchodzę do centrum handlowym, do centrum handlowego i przepadam w takim molochu na kilka godzin. Ja lubię takie miejsca, gdzie mogę iść po mieście, chłonąć atmosferę miejską, rozglądać się, patrzeć na piękne budynki, zabytki, patrzeć na ludzi, a w międzyczasie chodzić sobie od sklepu do sklepu. Także tutaj również zwiedzimy trochę malowniczego Wrocławia. Ja patrzę, bo ja moją trasę Shoptrottera mam tutaj w iPadzie, możecie ją sobie również wydrukować, także tutaj można ją mieć i myślę też również w telefonie. Także ja dzisiaj będę chodzić z moim małym maleństwem i sprawdzać, czy dobrze idę.
No i co? Zapraszam Was, idziemy!
Zaczynam od Placu Dominikańskiego. ShopTrotter daje nam taką możliwość, że możemy rozpocząć swoje zakupy w dowolnym punkcie w mieście i od tego punktu on nas poprowadzi. No więc idziemy od Placu Dominikańskiego, który wszyscy we Wrocławiu dobrze znają. Skręcamy w ulicę Wita Stwosza. Idziemy sobie, idziemy. Po prawej stronie mijamy wrocławskie B W A i już za kilka metrów skręcimy w ulicę Biskupią, na której znajduje się pierwszy sklep, który chciałam Wam pokazać. Tak więc idziemy i dochodzimy do D Z Wrocław. D Z to są buty, które wszyscy, myślę, znamy i kojarzymy, natomiast ja nie będę wchodzić do środka, tylko zrobię taki mały window shopping. No i co? Lecimy dalej. Według Shoptrottera i mojej trasy skręcamy teraz w ulicę Oławską, skręcamy w prawo i mijamy kolejny punkt, czyli M M Studio. Znajdziemy tam ubrania takich marek jak Versace Collection, Patricia Pepe czy Red Valentino. Co jest jeszcze ważne, to to, że często w M M Studio są te marki dosyć mocno przecenione. A dla każdej wielbicielki luksusowych marek Versace Collection minus siedemdziesiąt procent to jest naprawdę gratka. Później ShopTrotter prowadzi nas przez wrocławski przepiękny rynek. Idziemy, idziemy, aż do budynku Jaś i Małgosia. Wszyscy turyści go dobrze znają. Skręcamy tutaj w ulicę, która prowadzi nas przez mosty, przechodzimy przez Odrę, jest pięknie malowniczo i znajdujemy się nad Nadodrzu. I tutaj idziemy prosto, bo na ulicy Pomorskiej trzydzieści dziewięć znajduje się pierwszy butik, do którego wchodzę, czyli multibrand z polskimi projektantami Mobo.
Mobo jest butikiem, który powstał w tym roku i założyła go wrocławska projektantka Marita Bobko, której tutaj ubrania oczywiście możemy kupić, ale możemy tutaj kupić bardzo wiele ubrań i dodatków młodych polskich marek. Są na przykład ubrania z bardzo ciekawych materiałów marki U E G, są ubrania Ewi Zwolińskiej, czyli to są takie bluzy i sukienki z pięknymi namalowanymi twarzami, z malunkami. Są te przepiękne sukienki i spódnice Papillon, jest marka Blesus, jest marka Lazy Kant, jest marka na przykład Cock and Bull Story, czyli to jest w tym momencie marka, którą mam na sobie. Pewnie cały czas się zastanawiacie, co ta Radzka dzisiaj ubrała, co ja mam na sobie za nietoperza takiego dziwnego. A to jest sweter, który można nosić na bardzo wiele sposobów. Ja się śmieję, że zapłaciłam za jeden sweter, ale tak naprawdę mam trzy w jednym, bo wykminiłam, już wykombinowałam, że mogę go nosić przynajmniej na trzy sposoby. Dzisiaj mam to tak, e, myślę, że to jest tak naprawdę górą, e, dołem do góry dzisiaj mam ten sweter na sobie, ale mi tak najbardziej e, na razie ta opcja się podoba, ale jeszcze na pewno ten sweter zobaczycie w różnych kombinacjach, e, bo takie rzeczy mi się bardzo podobają. Do tego, poza ubraniami, mamy tutaj również dodatki młodych polskich marek. Mamy na przykład dodatki tutaj do włosów, opaski i kapelusze. Tak tu patrzę, bo one tutaj leżą. To jest Gregor Gąsior. Mamy również różne bransoletki, naszyjniki i mamy również, to jest bardzo ważne, bo to jest pierwsze miejsce we Wrocławiu, gdzie można kupić oryginalne buty Jeffrey'a Campbella. Także dla wszystkich wielbicielek tutaj tych butów, litów i różnego rodzaju ćwieków i pojechanych butów, myślę, że Mobo będzie miejscem bardzo ciekawym, no może nawet idealnym. No, także ja się zabieram do przeglądania tych rzeczy, bo ja za każdym razem jak tu wchodzę, nawet jeżeli nic nie kupię, to oglądam, inspiruję się, wiecie, obmacuję, jak ja to mówię. Także ja tutaj jeszcze chwilę spędzę, a potem polecimy dalej.
Z widokiem na Sky Towera opuszczamy wrocławskie Nadodrze i idziemy w kierunku kolejnego sklepu.
Po drodze mijamy po lewej stronie słynne wielkie wrocławskie krzesło, a kiedy spojrzymy na prawo, to widzimy Odrę. Także mamy piękny widok i w tych pięknych warunkach maszerujemy dalej do ulicy Kazimierza Wielkiego, to jest jedna z głównych ulic we Wrocławiu, by skręcić w ulicę Świętego Mikołaja, gdzie po trzydziestu metrach, jak mówi Shoptrotter, kiedy obrócę się na pięcie w lewo, będzie kolejny punkt, czyli sklep N O. Moja radość z kolejnych zakupów jest ogromna.
Drugie miejsce, które chciałam Wam szczegółowo pokazać, to jest bardzo ciekawy, malutki buticzek. Jesteśmy w N O na rogu ulicy Ruskiej i placu Jana Pawła. To są takie bardzo znane miejsca we Wrocławiu. I tutaj na bardzo małej przestrzeni, tak naprawdę na ma- małym metrażu, jest mnóstwo super, mega wypasionych akcesoriów. I zaczniemy od okularów, bo tutaj widzicie okulary. Za mną widzicie też część naszyjników, także naprawdę do wyboru, do koloru. Tutaj można prze- przyjść i przepaść na bardzo wiele godzin. Okulary są różne, powiem Wam, że ja to ja, ale jak rudzielec zaczął je tu przymierzać, to był taki szał, że po prostu musiałam go tutaj, wiecie, do pionu przystawić. Mówię, nagrywamy, pokazujemy, a nie ty się tylko bawisz tutaj tymi okularami. Do tego mamy tutaj bardzo wiele właśnie biżuterii, mamy dużo bransoletek, naszyjników, mamy dużo torebek różnych, jest dużo tych takich torebek teczkowych, jak teczki listonosza bardzo modnych. Mamy również na przykład rajstopy z kolorowymi nadrukami, kolorowe czapki, no wszystko, co jest takie teraz, wiecie, mega trendy, jazzy, cool. Jeżeli lubimy trendowe rzeczy, to tutaj jest takie miejsce, że naprawdę można bardzo dużo czasu spędzić, a jeżeli nie przepadamy, nie gonimy tak mocno trendów, to zawsze warto wejść, zobaczyć, poinspirować się i ewentualnie kupić sobie do swojego klasycznego stylu jeden bardzo trendowy dodatek. Także ja już nie gadam, tylko zacieram ręce, no i co? Oglądam te piękne rzeczy.
Idąc do kolejnego punktu, idziemy wzdłuż ulicą Ruską, mijamy różnych wrocławskich handlarzy ulicznych, by pod filarami przejść i wejść na jeden z najsłynniejszych placy we Wrocławiu, czyli na Plac Solny. Tutaj często odbywają się koncerty, to jest również taki turystyczny punkt, który każdy musi zobaczyć, jak jest na wycieczce we Wrocławiu. W tej chwili idę sobie i za chwileczkę minę wrocławskie kwiaciarki. To są jedne z najsłynniejszych kwiaciarek w Polsce i kiedy przejdę obok nich, to wejdę w ulicę Ofiar Oświęcimskich, by już za kilka metrów być w kolejnym punkcie, czyli w butiku Nekomsa. Widzimy u góry piękny neon, dużą witrynę. No i co? Zapraszam Was do środka, zobaczymy, co dzisiaj ciekawego w Nekomsa znajdziemy.
Kolejnym miejscem, które chciałam Wam dzisiaj pokazać, jest butik Nekomsa. Czyli jesteśmy przy ulicy Ofiar Oświęcimskich, prawie tutaj przy ulicy Świdnickiej, w tym końcu, przy właśnie jednej z najsłynniejszych ulic Wrocławia tak naprawdę, bo ulicą Świdnicką wszyscy spacerujemy. Jest tutaj położony piękny butik, on jest nie do przeoczenia, ma piękny neon na zewnątrz, dużą witrynę i ponieważ jest to kamienica, to ta przestrzeń tutaj jest bardzo imponująca. Również wnętrze jest piękne, jest ogromne, wielkie lustro. E, tutaj jest czarno-biało, jest tak troszkę zimno, ale ja bym powiedziała, że jest bardzo wielkomiejsko, nowojorsko. Naprawdę można się poczuć tutaj Od razu się czuje klimat wielkiej mody, jak się wchodzi. I to jest bardzo ważne i wcale to nie jest mylące, dlatego że marka Necomsa jest marką tutaj młodego polskiego projektanta. Jest to marka, można powiedzieć, luksusowa, dlatego że tutaj zarówno materiały, jak i fasony, jak i tutaj ceny, to już są rzeczy z wyższej półki cenowej. Natomiast warto w swojej szafie chociaż raz, chociaż mieć jedną porządną rzecz, bardzo ładnie skrojoną, z super materiału. Na przykład teraz, co jest też warto powiedzieć, jest tutaj bardzo duża wyprzedaż i yy, też powiem Wam, że wiem o tym, że takie miejsca czasami odstraszają, tak, bo ludzie sobie myślą, o kurczę, tam na pewno jest za drogo, tam nie wejdę. A na przykład weszłam dzisiaj, rozglądam się, patrzę, a tutaj są piękne, wełniano, kaszmirowe płaszcze, yy, przecenione o połowę. Na przykład tutaj już w cenie yy, niecałych siedmiuset złotych możemy kupić, słuchajcie, płaszcz, który jest, jest z kaszmiru i z wełny, gdzie on tak naprawdę kosztował dwa albo trzy razy tyle. Także tutaj e, warto wchodzić do, tak, do takich miejsc, warto zaglądać do Necomsa, zwłaszcza teraz, kiedy mamy te przeceny, bo może się okazać, że w cenie sieciówkowej tak naprawdę mamy rzecz od projektanta, która jest świetnie skrojona, która na nas leży, a jeżeli coś tutaj nas gdzieś uwiera, to oczywiście od razu tutaj Necomsa na miejscu dokonują poprawek, przeszywają, dopasowują do nas. Także tutaj tak naprawdę każdy znajdzie, każda kobieta znajdzie coś dla siebie. No i oczywiście jest to moda również dla kobiet pewnych siebie, dla kobiet, które często muszą przestrzegać dress code'u, dlatego że tu jest bardzo dużo eleganckich ubrań, takich na co dzień do pracy, ale również jest bardzo duży wybór, jak już wspomniałam wcześniej, płaszczy. Ja mam na przykład ten mój taki czarny trench z Necomsa, ja go bardzo często noszę, bo czarny trench to jest coś, co mi się wydaje, że każda kobieta powinna zainwestować. Także tutaj też mamy duży wybór różnych płaszczy. No i co? Możemy sobie, tak jak ja tutaj siedzę, usiąść. Nie musimy tylko przyjść i przeglądać rzeczy, ale możemy sobie przyjść, usiąść, zjeść ciastko, napić się kawki, porozmawiać z samym projektantem, bo on tutaj bardzo często jest i chętnie ze wszystkimi tutaj zainteresowanymi osobami rozmawia i po prostu spędzić miło czas. Kupimy tutaj również, o czym też warto wspomnieć, bransoletki Wendy, czyli to są bransoletki Anny Wędzikowskiej oraz buty Granda, to są buty z takimi kolorowymi podeszwami. Także tutaj możemy również się i ubrać, i buty, zaopatrzyć w buty i również jakieś fajne dodatki sobie wybrać. Także co? Ja przeglądam, bo mnie tam ten kaszmir z tą wełną korci, a później będziemy lecieć dalej.
Następny punkt to sklep River Island, znajdujący się we wrocławskiej Renomie. Żeby do niego dojść, muszę przejść około pół kilometra, no i idziemy oczywiście ulicą Świdnicką, to jest słynna zakupowa ulica wrocławska, ona jest bardzo długa. Teraz przechodzimy przez przejście Świdnickie i jak już przez nie przejdziemy, to po prawej stronie będziemy mijać hotel Monopol z luksusowymi sklepami na dole oraz Operę Wrocławską również po prawej stronie, którą mijamy teraz. I po lewej stronie mamy już dom handlowy Renoma. Renoma została niedawno odrestaurowana, jest pięknym budynkiem, znajduje się tam wiele sieciówek, między innymi River Island, New Look, Gap, Zara i tak dalej. Także jeżeli macie odwiedzić jakieś centrum handlowe we Wrocławiu, to zapraszam Was do Renomy. Teraz idziemy przez rondo Tadeusza Kościuszki, żeby dojść do następnego punktu, do którego też nie będziemy wchodzić do środka, ale chcę Wam koniecznie go pokazać. Po lewej stronie widzicie hotel Savoy, a pod hotelem w witrynie jest second hand vintage shop, który nazywa się Virgo and Chic.
To jest bardzo fajny vintage shop, bo jest tam bardzo wiele nowych rzeczy marki River Island i New Look. Także używanych rzeczy jest trochę, ale jest bardzo dużo River Island, o czym mało kto wie. Teraz cofamy się troszkę w kierunku Renomy, by skręcić w prawo w ulicę Tadeusza Kościuszki, a później w lewo już w ulicę Czystą. Tutaj w Galerii na Czystej znajduje się ostatni punkt naszej wycieczki, do którego właśnie w tej chwili wchodzimy.
Ostatnią marką, jaką chciałam Wam pokazać, ostatnim moim ulubionym sklepem jest Fuku Concept Store. Fuku mieści się, jak już widzieliście, w Galerii na Czystej. To jest galeria przy ulicy Czystej, położona z tyłu Renomy, czyli to jest wszystko obręb Starego Miasta. No i co tutaj mamy? Jak widzicie, Fuku to jest bogactwo różnych akcesoriów, pięknych rzeczy. Tu można spędzić również bardzo dużo czasu. Tak naprawdę to, to moja cała trasa na Shoptrotterze. To są same miejsca, gdzie jak wsiąkniemy, to zakupy niby miały być krótkie zakupy, a zmieniają się w dziesięciogodzinny dzień zakupów, tak jak nasz jest dzisiaj. W każdym razie, jakie marki możemy znaleźć w Fuku? Jest to Kokilok na przykład, Magda Hasiak, Love You More. Są to również fraki Fuku. Dziewczyny tutaj szyją świetne fraki. Jest tutaj bardzo dużo różnych dodatków, e, takich od biżuterii, po torebki, opaski, nawet buty i na przykład Vinyl is back, czyli zobaczcie, jaką mam czaderską e, winylową torebkę. Także tutaj przychodzimy, no i sobie właśnie świetnie spędzamy czas, przymierzamy i tak naprawdę to, to jest takie królestwo mega pojechanych dodatków Made in Poland. I to jest najważniejsze, żeby, tak jak wiecie, ja bardzo lubię, to jest ważne, żeby wspierać polskie marki, żeby kupować polskie rzeczy, a nie zostawiać kasy w tej Zarze i w tych innych wielkich międzynarodowych sieciówach. Bo skoro możemy mieć fajne rzeczy zrobione w Polsce, to dlaczego by ich po prostu nie kupować? Także z takim przesłaniem, słuchajcie, ja już kończę mój dzisiejszy film. To była ostatnia marka, w której ostatni sklep, który chciałam Wam koniecznie pokazać. Mam nadzieję, że moje miejsca zakupowe Wam się podobały. Zapraszam Was również do odtworzenia tej trasy już na własnej skórze i do zobaczenia pięknego Wrocławia i do wejścia do wszystkich tych sklepów, które pokazywałam. Powiem Wam jeszcze, że Shoptrotter ogólnie zdał dzisiaj egzamin. Wprawdzie chodziłam dużo dłużej po sklepach niż ta godzina dwadzieścia, dlatego że tak naprawdę chodziliśmy jakieś siedem godzin, tyle trwały dzisiejsze zakupy. Natomiast tutaj powiem Wam, że poprowadził nas piękną trasą, widzieliście i Świdnicką, i rynek, naprawdę można i zwiedzić miasto, i sobie pójść na shopping, także tutaj pod tym względem spisał się ekstra i ja myślę, że ja temu portalowi zaufam w każdym wielkim mieście, jeżeli nie będę pewna, będę wchodzić, szukać tam marek, wyznaczać sobie trasę, którędy jak najszybciej tutaj te wszystkie butiki zlokalizowane na dużych ulicach dużych miast sobie obejść. Także ja jestem ogólnie dumna, bo myślę, że Shoptrotter tutaj, jeżeli ruszy na globalną skalę, a jest to tak naprawdę strona i w języku polskim, i w języku angielskim, to będzie mega hit i jestem dumna, że Shoptrotter powstał w Polsce i właśnie we Wrocławiu. Także to na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i co? Ja lecę, już jestem zmęczona. Na dzisiaj siadam. Koniec tych zakupów. Do zobaczenia w moim następnym filmie. Pa, pa!